Cześć, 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 z tej strony Maja W. i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Zanim zaczniemy filmik ze skoków, bo dzisiaj pani ustawiła mi fajną kombinację, więc zaraz będziecie mogli to zobaczyć, ale najpierw chciałabym pozdrowić Oliwię Witkowską, Ale Equestrian i Wikam E T. Jeszcze chciałam Wam przekazać, że mój kanał ma już piętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt sześć wyświetleń, więc to całkiem sporo. Dziękuję Wam za subskrypcję, bo jest ich już też dziewięćdziesiąt dziewięć, więc zaraz dobijamy do stówki. Ty, widzu, jeśli to oglądasz, proszę zasubskrybuj, żebyśmy mieli już tą pełną liczbę, ponieważ każda subskrypcja przyspiesza wypuszczenie mojej własnej produkcji, to jest Maska Mroku, aż o jeden dzień. Naprawdę opłaca się, bo myślę, że Wam się spodoba. Te subskrypcje mnie po prostu tak motywują, więc szybciej będziecie mieli na kanale yy, Maskę Mroku. Teraz sobie właśnie poskakałam w ogrodzie na moim hobby horsie, sekretariacie, <laughs> wiem, yy, imię jak tego słynnego czempiona. On w ogóle nie jest do niego podobny, nie? Ale yy, tak go nazwałam po prostu. Teraz bardzo dużo ćwiczę skoków przez przeszkody na nim, ponieważ yy, no, przygotowuję się do zawodów hobby horse'owych, w mojej stajni się odbywają. Yy, I odbędą się one jedenastego maja, także na pewno będzie filmik, na pewno albo dzień później, albo jeszcze w ten sam dzień, ale raczej nie, raczej w niedzielę, bo to będzie w sobota. To będzie sobota. Yy, no i teraz bierzemy się już za jazdę, więc zapraszam Was do mojej stajni i lecimy ze skokami.